Massively forced to give up.
Mati skaszował
Da się Ej, tą grę da się przejść, czy grasz tak nieskończonie?
Jestem przecież.
E, Da się przejść. No to New Game'a? Wszyscy gotowi?
Tak.
Jest! Klikamy. O, jak nazywam naszego bohatera?
Piesek! Piesek!
Nie!
Dziadzio Wsadzisław.
Albercik. Stanisław Poniatowski.
Nie mogę więcej napisów literek mieć!
Nie.
Nie Albercik.
To nazwy po prostu Wsa- Wsadzisław.
Sadzisław.
Tak.
O, czekaj, czekaj.
Confirm.
Sadzisław, kurde.
Sladzisław. To jest takie typowe ruskie imię, kurde.
No.
Sladzisław.
Kręcimy to, confirm.
Chicken attack.
O kurwa.
Aha, like,
Sładzisław.
Ej, brak odpowiedzi.
like na...
Boże, ale laguje.
Jest, jest.
Dobra, kto będzie narratorem w naszej grze? Ten kurczak.
Kurczak jest!
Chicken attack!
Chicken attack.
Ktoś pójść na bocie chicken attack.
Chicken attack.
Chicken attack.
Jadzio, Sozio.
Spałeś sobie spokojnie, kiedy promienie porannego słońca delikatnie wkradły się przez kotarę w twoim oknie do twojego nowoczesnego studenckiego pokoju.
Najmocniejsza.
Modest, a nie
Czemu jest...
Ono jeszcze nie jest e, B T S.
Kurwa, tłumaczenie jeden na jeden wypierdalać.
Ale jeszcze nie jest B T S.
Skromnego.
Dobra, dalej.
M- Jest modest.
Ja to chcę przeczytać.
Modest to znaczy skromny.
No.
Jak będziemy to tak czytali.
To znaczy Siri, kurwa.
Nie przerywajcie narratorowi.
Możesz tu zostać na zawsze. No już.
Nevere fere fere. Czekaj.
Co za dźwięk?
Jezu, kurczak. All you all, all
To tam gwałt.
To ten kurczak za ścian, za ścianie.
O,
Now, now. Your first
Mogłeś się już obudzić. Teraz, teraz, teraz!
Sleep in.
Kacper, kurwa, zamknij ryj.
No ja to miałem czytać po angielsku.
Ale on czyta, narratorem jest.
Od kogo lecą te kurczaki? Czy to jest w grze?
No to ty.
Grze.
Grze.
Pierdolę.
Smash the clock!
Masz!
Throw the clock out the window!
O, dawaj.
Dawaj, dawaj, to będzie pierwsze zakończenie.
Co?
Może kogoś trafimy.
To będzie zakończenie na stówę.
Dobra, dawaj.
Może kogoś trafimy.
Mówiłem zakończenie! Achievement get.
Przespałeś jej.
Never gonna give you
To jest,
Nie, trzeba było I give up zrobić.
Nie.
Już, już kocham tą grę, to jest zdecydowanie coś, co ja bym zrobił, nie?
O nie, po ponownie, ponownie.
Tak, właśnie cały rok przespał.
Od początku przecież.
Nowy rok, nowe podanie wpisał i teraz znowu ten sam podanek.
<laughs> Znowu, że tak, droga, droga,
Smash Clock.
What you are back before it fades to black.
Kurde, cooking school to trochę jak ten.
Macie sobie taką szkołę...
Uniwersytet kulinarny, kurwa.
Macie sobie taką szkołę kulinarną imienia Ronalda McDonalda, kurde.
Chodziłbym.
Masterchef.
Masterchef, chodziłbym.
Jest wyspa McDonalda nawet.
No jest.
Dziadzio zamienia się w Rom w Ramseja.
W ogóle, dziadzio, nie wiem, co, fajny, fajny pokój, masz tam jakieś perły na stoliku, jakiś K-popowy zespół na ścianie i...
To mojej żony.
Monitor bez komputera.
<laughs> Bez jaj, monitor bez komputera, nie ma nic. Sam telewizor, kurwa.
Nie no, monitor kupiłeś, teraz
Monitor jest podłączony do rakiety, która jest
Przecież, ej, no ten
trzy lata na kompa.
Zmieniasz na klawiaturę.
monitor bez komputera, no przecież w opisie było, że to jest skromny pokój.
<laughs> No właśnie,
Kurwa, komornik
Ale, ale
powinien być tylko...
zajebał.
klimatyzację ma.
Ej, powinien być
Ej, bez jaj
Ale tak też
mały.
klimatyzację ma.
Wiesz co, ma klimatyzację, ale w lampce nie ma żarówki, więc no, to się wyrówna.
Powinien być taki mały telewizor, co był w latach sześćdziesiątych.
Them I love homeless, but them cannot
Just what you need to get your blood flowing.
Jezu, ugryzienie.
Mm.
Ładne drzewo. U Arlety jakieś egzorcyzmy się dzieją.
Jezu.
Jezu, co oni tam robią?
Co kurwa.
Ciasteczkowy potwór przyszedł do...
Jezu.
Dała banga!
Kurczakowy potwór. <laughs> Jak do K F C.
Banga!
Time, time to die, Elmo.
Jodi japa.
Nie.
Ej, ale nie przeklinaj.
Ostatnio czego chcę, to spotkać
Ale nie przeklinaj.
Direkt to nie było miłe.
Ładne to różowe drzewo.
No.
To jest wiśnia
Zgadzam się, bardzo ładnie.
To z Japonii.
najprawdopodobniej.
To są drzewa z kurczaków.
Ej, pewnie w Japonii są, co nie?
Arleta, szybko.
Drzewa są różowe, bo to są drzewa z kurczaków.
Tak.
Boże.
Tak.
Tam powinny być takie po powieszone chicken nuggetsy i dzieci kurwa pod nimi.
Wyhodowane z kurczaków.
Dzieci.
W moich żyłach płynie sos słodko-kwaśny.
<laughs> Tak.
Jezus.
Kurde, ja, ja, ja chyba po tej grze pójdę do K F C.
Ale to bardziej z McDonalda niż z K F C, Aris.
Ja mam najbliższe K F C ode mnie jest czterdzieści kilometrów. Mam to gdzieś, zamawiam.
Kurwa.
U mnie najbliższe K F C jest naprzeciwko McDonalda, które mam kilometr od siebie.
Mam to gdzieś. Ech.
Dosłownie naprzeciwko. Ale a McDonald u mnie w mieście się ustawił najlepiej, bo się ustawił w centrum handlowym i tak jest idealnie nad szklaną y, ścianą.
Cześć. Sylwek wkuszony.
Musiałem tu przybyć, przypomniało mi się, że grasz w to.
Cześć, Sylwek.
<laughs> Ominął cię początek. Jakby to, jakby to nasza postać nazywa się Pan Wsadzisław.
No.
Wsladzislaw.
Wsadzisław.
Wsladzislaw.
<laughs>
Wsladzislaw.
Panie Wsladisławia! Tak ja, towarzyszu!
Na kogoś czekamy z pójściem dalej z historią?
To nie wiem, może powiedzmy mu początek historii.
Skupmy się na szczegółach tego
Obudził się,
A więc dziadzio obudził się
obrazku.
obudził się rano.
jak zawsze, waląc konia.
Tak?
Eee...
Pierwsze co zrobił, to wywalił budzik, cały rok przespał.
Do nuggetsów.
Tak.
Wy... Tak.
Co?
Wywaliliśmy budzik przez okno i poszliśmy spać i to było pierwsze zakończenie gry. Eee... <laughs> Już uwielbiam tę grę po prostu. Pierwsze zakończenie, jeb, koniec. Pięć minut gry, uwielbiam. W ogóle dziadzio powinieneś wyciąć teraz pierwsze trzy minuty i takie koniec, koniec filmiku.
<laughs> Taki let's play zawiera trzy minuty.
Oto była moja przygoda.
Serio, nie, pierwsze co wrzucić tak na, e, jako film na jakiś kanał czy coś takiego, to jest takie e, we are playing e, the e, K F C dating sim. <laughs> Wywalasz budzik.
No.
Koniec. <laughs> The end. Outro leci.
Koniec serii.
I takie, e, dobra, chyba ta gra jest popsuta, więc mam nadzieję, że się podobało.
Jak są te filmiki przecież, że ten, y, na przykład w Minecrafta grasz póki nie zgi- że filmik trwa tyle póki nie zginiesz i tak dalej. Był facet, który no, y, gra w Minecrafta póki nie podniosę jakiegoś przedmiotu. Filmik trwał trzynaście sekund.
Boże, ja pamiętam, że...
A jakiego to...
Podniósł jakąś sadzonkę trawy przez przypadek.
Ja pamiętam, że, że było tam jakiś ten, jakiś filmik, że ten, że jeżeli mój pies rozleje wodę, to filmik się kończy i tak tylko wstaje tą wodę i ten pies tak podbiega i tak pum, jeb. <laughs> Nie ma.
Nie, to było takie, jeśli mój pies upuści nawet kroplę wody, to film się skończy.
Tak, tak, tak.
Mój pies biegnie w tą wodę.
Lifelong best friend forever, Miriam.
Miriam.
Mm.
Kolejny, kolejny childhood friend, który zostanie
O!
Wygląd, wygląda jak z Pokemonów.
wychujany przez community.
No.
Zgadzam się.
Nugget Zau, wybieram cię.
<laughs>
Ona na pewno dobrze się zna na tego.
Good morning, pan Wsladzislaw.
Ona na pewno zna się dobrze.
Ale ty to napisałeś z dużych liter.
Ona na pewno zna się dobrze na wielkich czarnych
O kurwa.
Ona mruga.
kurczakach.
No mruga.
Big Black Cock.
Nie żyje!
Nie.
Została spetryfikowana.
Good morning, pan Wsladzislaw.
Dobra, dawaj.
Ej, ale ona została
Good
Good
spetryfikowana.
morning, panie, panie Wsladzislaw.
morning, pan Wsladzislaw.
Czy jesteś ekscytowany pierwszym dniem reszty twojego życia?
Niech Dobek będzie...
No kurwa, <laughs> zajebista
Niech
Ja to, ja to
motywacja.
Dobek będzie narratorem.
mogę przeczytać,
To
By
to mogę przeczytać
brzmi
czytał wszystko po
z rosyjskim
bardziej coś...
rosyjsku.
To brzmi bardziej coś w tym stylu
akcentem, jak chcecie.
Tak.
takim. Dzień dobry, panie Wsladzislaw.
Dobek...
Jesteś eks... Czym, czy jesteś szczęśliwy, zaczynając pierwszy dzień reszty twojego
To czekaj. Mam to przeczytać jeszcze raz, żeby każdy słyszał?
Nie, Sylwek, czekaj.
życia.
Pan
To brzmi
Kacper, cicho.
Wsladzislaw!
jakby... To brzmi jak...
Miriam!
Dobra, dalej.
Niech Dobek będzie narratorem i wszystko po rosyjsku czytał.
To brzmi jakby...
Kurwa, nie
Mogę to czytać.
Poczekajcie, to brzmi, to brzmi jakby to było rozpoczęcie horroru.
przekrzykujcie się. Jezu, przestańcie drzeć ryja wszyscy.
Ej, dobra, dzielimy się na role, dzielimy się na role.
Miriam.
Kto jest narratorem? Ja, ben, ja będę główną postacią, bo to Wsladzislaw.
Ja będę grał drzewo.
Niech Dobek będzie narratorem i wszystko z akcentem rosyjskim czytał.
Ja będę... Ja będę najbardziej męską postacią, jaka znajdzie się w tym.
Ja będę grał... On.
Ja będę czytał opcje w menu.
Ricardo.
Ricard.
Ja chcę być pierwszym gadającym jedzeniem, jakie napotkamy.
Dobra, dobra.
Za późno, ja wybrałem grę.
Chcę być drugim jedzeniem.
Spóźniłeś się.
Zajmuję wszystkie żeńskie role.
Ja chcę po prostu wielki kubek stripsów.
Ale, ale możesz tylko
Dobra.
Mati, spóźniłeś się, ja już zająłem
jedną postać dubbingować, halo.
Dobra.
wszystkie postacie.
Ja, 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 ja będę czytać opcje w
Za dużo osób mamy.
Dobra, to Miriam.
menu gry.
To k- kto bierze?
Dobiorę Miriam.